Cześć, witam Was bardzo serdecznie 26 kwietnia 2024 roku i mamy piątek, koniec tygodnia. No i zaczynamy sobie naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. Dzisiaj naprawdę będzie szybka, bo nie ma zbyt dużo tych kryptowalut i oprócz Bitcoina i Ethera zobaczymy sobie kryptowaluty, które pisaliście w komentarzach przez cały tydzień. No i zobaczymy sobie oczywiście wskaźniki, trzy newsy, które dla Was przygotowałem oraz wskaźniki od Maximusa. Bitcoin trochę odbił od ostatniego poziomu, ale to sobie dokładnie obgadamy to w momencie, kiedy przejdziemy już tutaj do wykresów Bitcoina. Warto zwrócić uwagę, że dominacja wróciła z powrotem na poziom 55%, więc altcoiny trochę oberwały przez ostatnie 24 godziny. Ale my sobie zaczynamy standardowo, przechodzimy sobie do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich 24 godzinach Bitcoin wzrósł o 0,37%, za to Ethereum spadło o 0,1%, więc praktycznie stoją w miejscu. Za to największe wzrosty zaliczył Wormhole 14,68% w ostatnich 24 godzinach, a największe spadki zaliczył Ronin 8% w ostatnich 24 godzinach. Oczywiście tutaj mamy tylko i wyłącznie kryptowaluty z pierwszej setki CoinMarketCap. Wskaźnik strachu i chciwości spadł troszkę od wczoraj, aktualnie poziom 70, ale cały czas jesteśmy na chciwości. No i Altcoin Season Index na poziomie 41. No i zobaczmy sobie nasze likwidacje. Zrobiło ich się tutaj dosyć sporo na wykresie. Mamy dosyć sporo tutaj powyżej 65 tysięcy, w okolicach 65 500. Mamy sporo tych likwidacji do zebrania, ale też mamy sporo likwidacji w okolicach tutaj właśnie między 62 tysiące a 63 tysiące, więc zaliczenie nawet 62 500 fajnie by wykasowało te wszystkie likwidacje, które zebrały się tutaj w dołku. Co nas czeka, dowiemy się pewnie niedługo. Zobaczmy, jak wyglądają ostatnie 24 godziny w liczbach. No i mamy praktycznie 171 milionów dolarów w likwidacjach w ostatnich 24 godzinach, z czego większość to były longi, ponad 108 milionów dolarów, więc troszkę tutaj polikwidowało, ale to nie jest aż tak dużo, jak bywało w ostatnich miesiącach. Więc teraz lecimy sobie zobaczyć nasze trzy kryptowaluty, trzy artykuły, które dla Was przygotowałem. Pierwszy artykuł na cryptonewsflash.com. Francuski gigant energetyczny EDF współpracuje z firmą Hedera w zakresie zrównoważonych zastosowań RWA. Więc tutaj mamy ciekawą sytuację. Jak widać, Hedera mocno tutaj ostatnio w artykułach przoduje. No i tutaj może być ciekawa sytuacja z Hederą. Może faktycznie dać tutaj niezły popis w tej hossie. Zapraszam Was do przeczytania tego artykułu. Będzie on oczywiście w opisie pod filmem. A my lecimy dalej. Kolejny artykuł na stronie cointelegraph.com. SEC pozywa firmę wydobywającą bitcoiny i oskarża założycieli o oszustwo na łączną kwotę 5,6 miliona dolarów, więc jak wiecie, SEC lubi tutaj dosyć mocno mieszać, więc może znowu trochę tutaj nam nabałaganić. No i ostatni, trzeci artykuł. Dlaczego niektórzy inwestorzy wyprzedają Matica i Cardano przed rundą kolejną w 2024 roku. Więc tutaj ciekawy, dosyć długi artykuł, ale myślę, że każdy wyciągnie z niego coś dla siebie. Wszystkie oczywiście linki do tych artykułów znajdują się w opisie pod filmem. A my lecimy do Maximusa. Order booki dzień w dzień wyglądają praktycznie teraz tak samo, w miarę tutaj równo rozłożone zlecenia zarówno po stronie zakupowej, jak i sprzedażowej. Tutaj odpalmy sobie aktualny wykres ProCharts na oczywiście interwale minutowym. No i widzimy, że tutaj pomału zaczyna nam się aktywować ulica, czyli wskaźnik CBR pokazuje nam, ja sobie tylko troszkę przesunę, żebyście widzieli lepiej, pokazuje nam, że zaczyna nam się budzić ulica. Co ciekawego, widzimy lekki odpływ tutaj bitcoinów z giełd, a było ich dosyć sporo. No i ciekawa sytuacja miała miejsce Wczoraj o godzinie 22:18, gdzie wleciało na giełdy dosyć sporo stablecoinów, no i momentalnie wypłynęły z giełd. To mogła być typowa sytuacja przerzucania środków, więc tutaj nie ma tutaj nic takiego nadzwyczajnego, nie miało to w ogóle wpływu na wykres. Ja początkowo jak zobaczyłem, to pomyślałem, że to może być jakaś po prostu anomalia. Gdyby faktycznie utrzymał się tutaj dłużej taki poziom, no to spodziewałbym się, że może faktycznie dojść do jakichś mocniejszych wzrostów na Bitcoinie. Tak też się nie stało i od tego czasu Bitcoin w miarę na równym poziomie, więc teraz lecimy sobie już do wykresów. Bitcoin zaliczył ten 5% spadek, odbijając się właśnie od tego poziomu, o którym wczoraj mówiłem, 62 950. No i nie dał rady przebić w dniu wczorajszym poziomu 65 tysięcy i tam się utrzymać. Zleciał aktualnie cały czas tutaj powyżej, lekko powyżej 64 tysięcy. No ja cały czas czekam na wzrost, więc ja z moich longów jak najbardziej nie wychodziłem. Dużo osób pytało mi się, czy faktycznie wychodziłem, czy też nie. Nie, cały czas trzymam zarówno Bitcoina, jak i Ethera na longu. Co prawda Ethereum trochę lepiej sobie poradziło, jest tam dużo lepszy zysk, ale póki co cały czas nie wierzę tutaj w spadek aż do tego dołka, gdzie byliśmy poprzednio. Ja na pewno będę na weekend sobie ustawiał tutaj stop lossa kroczącego na giełdzie BingX, bo tam to rozgrywam wszystko, aby po prostu nie polecieć na minus, gdyby faktycznie miało się coś nowego tutaj odwalić, jakiś czarny łabędź jakby miał nadlecieć, no to wolę sobie ustawić takiego stop lossa, ale póki co zamykać nie mam zamiaru. Zarówno Bitcoina, jak i Ethera czekam na tutaj kolejny wzrost, a jeżeli przebijemy już tutaj 65 tysięcy, no to myślę, że spokojnie będziemy się wspinać już tutaj powyżej 67, a tak jak mówiłem i cały czas to podtrzymuję, liczę na te 70 tysięcy dolarów na Bitcoinie. Liczę, że jak nie w tym tygodniu, to do końca miesiąca, więc ja cały czas się tego trzymam. Co prawda jeszcze tutaj warto wspomnieć o dominacji na Bitcoinie, bo trochę nam tutaj wzrosła, aktualnie 55%, no i trochę altcoiny tutaj przez to oberwały. No i zobaczmy sobie Ethera, który Mimo tutaj, że w ostatnich 24 godzinach minimalnie gorzej sobie radzi od Bitcoina, no to w dłuższej perspektywie faktycznie to on lepiej zyskuje. Więc aktualnie też czekam cały czas, co zrobi. Tak jak mówiłem poprzednio, te wzrosty i tutaj ten poziom 3285 jest bardzo mocnym oporem. No i faktycznie dostaliśmy zaliczenie tego poziomu, no i później mocny zjazd w dół. No ale tutaj, tak jak mówiłem poprzednio, czekałem na ten poziom, faktycznie został on przetestowany, cały czas mocno obowiązuje, więc przy następnym podejściu również tutaj może być gorąco i może się mocno odbijać cena. Czy tak będzie, dowiemy się zapewne już niedługo. A teraz lecimy sobie zobaczyć wasze propozycje. Postarałem się tylko zerknąć na te, które nie były w tym tygodniu, chyba że faktycznie coś tam się dzieje. Na pierwszym jest Solana. Solana jest o tyle ciekawa, że spadła nam tutaj do wsparcia na 143 dolary i 42 centy i jak widać dobrze sobie radzi. Chwilowo się tutaj zatrzymaliśmy. No i nawet przeszło mi tutaj przez myśl, czy by nie odpalić sobie longa na Solanie. Oczywiście nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie. Ja tutaj również analizuję moje tutaj wskaźniki, które będziemy już używać niedługo wszyscy na Discordzie. Są na razie w fazie testów. Widzimy, że tutaj przy tym dołku, gdzie zaliczyliśmy 141 dolarów i 50 centów, mocno nam się przegrzał wykres, no i cena jakby chciała iść do góry. Drugi wskaźnik również pokazuje nam tutaj mocną tendencję wzrostową, więc zobaczymy, czy utrzyma poziom 144 dolarów i czy odbije. W dłuższej perspektywie też liczę na fajny wzrost na Solanie, chociaż Solana już pokazała, że ma w sobie dosyć sporo tej siły. A my lecimy dalej. Kolejną kryptowalutą, która jest dosyć ciekawa i którą podawaliście, jest NEAR Protocol. Zerknijmy sobie tutaj trochę w dłuższym odstępie. No i NEAR Protocol jest dosyć mocny, fajnie pokazuje siłę przy tych spadkach Bitcoina, nie poddaje się. Aktualnie w ostatnich 24 godzinach 2,70% na plus i nie widać po wykresie w ogóle tych spadków. Póki co cały czas się mocno wspina. Wsparcie tutaj w okolicach 6 dolarów jest na tyle mocne, że wątpię, żebyśmy tutaj nawet podjęli próbę zejścia, chociaż wykres nam widać się mocno przegrzewa na tych górkach, ale jak widać szybko się wychładza, więc już w tym momencie jest paliwo na dalsze wzrosty. Warto tylko zwrócić uwagę, że przed nami tutaj linia FIBO, która znajduje się w okolicach 8 dolarów 55 centów, a później opór na 9,51, więc będą nam tutaj pewnie też mocno hamowały, ale zadziałają też w drugą stronę. Po przebiciu i przy reteście zrobi nam się fajna trampolina do dalszych wzrostów, więc myślę, że jest tutaj spory potencjał jeszcze do przyłączenia się do wzrostów. Ja osobiście bym teraz jeszcze nie próbował, czekałbym na jakiś mocniejszy ruch, ale wątpię bardzo na zejście aż tutaj do 6 dolarów. Ewentualne zejście nawet do okolicy 6 dolarów 70 centów już wydałoby mi się bardzo atrakcyjne. A my lecimy dalej. Kolejnym będzie dzisiaj oczywiście Arbitrum, które chyba nawet było w tym tygodniu. Dokładnie nie pamiętam, ale wrzućmy sobie też na tapetę, ponieważ przy tych spadkach bardzo fajnie odbiliśmy się od dolara i 11 centów. Póki co znajdujemy się w dosyć mocnej tendencji spadkowej i tutaj poziom, który nawet nie jest narysowany, ale już go Wam powiem, to jest poziom 1 dolara i 4 centów, będzie służył nam jako mocny poziom wzrostowy, więc tutaj jeżeli dobijemy, jest szansa na spore podbicie z powrotem tutaj do okolic dolara 11 centów, czyli do tej czerwonej linii. Póki co Arbitrum tutaj jest dosyć w słabym położeniu, ale myślę, że wyrównując tutaj te dołki, z których mocno ostatnio odbijaliśmy, chociażby tutaj 12 kwietnia i 19 kwietnia, mogą faktycznie nam powtórzyć kolejne dosyć mocne odbicie. Pamiętajcie tylko, że wtedy to były dosyć mocne impulsy rynkowe, które spowodowały szybkie wykupienie. No i teraz pytanie, czy te wykupienie również teraz nastąpi. A my lecimy dalej. No i teraz kryptowaluta, o której ja często kiedyś mówiłem, ostatnio ją trochę zaniedbałem, no a dzisiaj ładnie Ethereum Classic zrobiło nam dolar 1,84% na plus, więc dosyć fajnie tutaj cena Ethereum Classic zaczyna nam reagować w momencie zejścia poniżej 26 dolarów. Dzisiaj mieliśmy bardzo fajne potwierdzenie tego o godzinie 3. Po zjeździe bardzo szybkie odbicie i już nawet przebiliśmy 27 dolarów i myślę, że tak będziemy się pomalutku wspinać do oporu, który będzie dosyć silnym oporem i jest to opór który znajduje się na 27 dolarów i 75 centów. Ja osobiście będę chciał sobie odpuścić ten weekend granie. Trzymam swoje longi pootwierane, ale nie ukrywam, że tutaj kuszącym byłoby Ethereum Classic do rozegrania na dźwigni, więc jeszcze jest, myślę, szansa, żebym sobie może dzisiaj to jakoś rozegrał, ale w weekend naprawdę chcę sobie odpuścić granie i trzymać tylko te longi i ewentualnie sobie zaglądać, co tu ciekawego może się jeszcze wydarzyć, no bo przez weekend, jak dobrze wiecie i sobie spoglądacie czasami, no to w weekend lubią dziać się różne dziwne rzeczy na krypto, jak inne rynki śpią, no to krypto lubi się wtedy mocno obudzić. A teraz lecimy dalej, kolejnym jest render. Oddalmy sobie go troszkę, żebyśmy widzieli tutaj najbliższe, najmocniejsze wsparcie, które znajduje się na 7 dolarów 91 centów. No i tutaj render trochę mnie zawodzi. Co prawda w porównaniu do innych kryptowalut, które tracą niektóre po 3, 4, 5%, no to render stracił zaledwie 1,5% w ostatnich 24 godzinach. Ale myślę, że tutaj jeszcze render jest trochę jakby uśpiony. Co prawda poziom 7 dolarów 91 centów, który pokrywa się z linią FIBO, dobrze nam tutaj pokazuje moment, że może faktycznie cena spróbować wystartować z tego poziomu. Chociaż poprzednio bywało to różnie. Ja czekam i w momencie zejścia poniżej 8 dolarów pewnie będę chciał zrobić jakieś zakupy spotowe, nieduże, jedynie uśredniając sobie troszkę cenę zakupu, ale ja cały czas czekam na jakiś mocniejszy rajd, kiedy render zrobi w końcu jakiś mocniejszy rajd, nawet w okolice 15 czy 20 dolarów. Cały czas idzie trochę tutaj słabo, no i czekam na jakiś mocniejszy impuls, który na pewno kiedyś nadejdzie, tylko pytanie właśnie kiedy. Jeżeli Bitcoin będzie chciał osuwać nam się z powrotem w okolice 60 centów, no to takie altcoiny przy takiej dominacji Bitcoina, no to mocno tutaj będą obrywać, więc tutaj jest zawsze spore ryzyko z altcoinami, no ale pamiętajcie, przy ewentualnych wzrostach altcoiny zarabiają dużo lepiej niż Bitcoin, więc osoby cierpliwe na pewno skorzystają z tego, no a osoby, które będą często zmieniać, no będą też często tracić. A teraz lecimy dalej. Internet Computer, który mocno tutaj zareagował na poziom między oporem na 15 dolarów 54 centy a 16 dolarów jest tutaj taka dosyć mocna strefa, która nawet była próba przebicia i doleciliśmy aż do 16 dolarów 45 centów, no ale cena szybko poleciała za innymi kryptowalutami. No i powolutku obsuwamy się cały czas w dół. Aktualnie Internet Computer 13 dolarów 46 centów, ale myślę, że nawet tutaj obsunięcie chociażby do linii FIBO, która znajduje się na 12,85, a w najczarniejszej sytuacji nawet do wsparcia na 11 dolarów i 5 centów jest jak najbardziej realna, więc tutaj też trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy po prostu można sobie uśrednić cenę, czy spróbować to jakoś rozegrać na dźwigni. Ja nie polecałbym rozgrywania na dźwigni, no bo tutaj może się wydarzyć sporo. Możemy również dostać mocne wzrosty, jak to niedawno tutaj Internet Computer pokazał, że jest szansa na takie wzrosty. Również Internet Computer lubi być tutaj w mediach często przewijane, co też powoduje właśnie te niektóre wzrosty. Więc tutaj trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto rozgrywać Internet Computer na dźwigni, czy lepiej sobie tutaj czekać na jakiś impuls wzrostowy i zabawić się spotowo. Więc to pozostawiam Wam. Pamiętajcie, dzisiaj będzie też jeszcze za chwilę portfel 100 razy 100, więc sobie zobaczycie, jak to wygląda w długim terminie. A teraz lecimy zobaczyć sobie ostatnią kryptowalutę na dzisiaj, czyli RLC, które zrobiło bardzo fajny wzrost ostatnio. Zaliczyliśmy linię FIBO, przebijając tutaj opór, który znajdował się na 3 dolary i 15 centów i zaliczyliśmy tą linię FIBO, która znajduje się na 3 dolary i 20, prawie 5 centów. Dostaliśmy spadek z powrotem do linii FIBO, która znajduje się w okolicach 2 dolary 75 centów. No i dostaliśmy delikatne odbicie. No ale te drugie zejście już nie było tak optymistyczne, no bo już nie było takiego impulsu wzrostowego. Teraz pomału zbliżamy się coraz bardziej do tej linii FIBO i za chwilę niestety możemy dostać przebicie, a to przebicie może oznaczać dosyć gwałtowny spadek nawet do 2 dolarów i 26 centów. Pamiętajcie, że jesteśmy w dosyć ciekawym momencie pohalvingowym. Dużo osób tutaj namawia zarówno na Twitterze, że będą dalsze spadki nawet do 30 tysięcy dolarów za bitcoina.
A niektórzy przypominają, że po halvingu robiły nam się dosyć spore i gwałtowne wzrosty, więc musicie sami zdecydować, co wy tutaj planujecie na rynku, jak jesteście na to przygotowani nie tylko finansowo, ale głównie psychicznie, bo psychika tu odgrywa bardzo dużą rolę, chociażby we wczorajszych zagraniach na Bitcoinie, gdzie sporo osób wmawiało mi, aby uciekać w momencie, kiedy przebijaliśmy kolejne wsparcia, a ja mówiłem, że nie ma sensu uciekać w panice. Najwyżej jak odbije, to zawsze można sprzedać troszkę po lepszej cenie. I faktycznie cena odbiła, poleciliśmy do 65 tysięcy. No i zobaczymy, co dalej, ale ja swojej strategii nie zmieniam. Teraz lecimy sobie zacząć nasz portfel 100 razy 100, gdzie dzisiaj dokupiliśmy oczywiście Kaspę, o której ja mówiłem, że będę ją już do końca akumulował. No i aktualnie powyżej 50% mamy zysku. Dokładnie to jest 1377 dolarów. A pamiętajcie, że 10 każdego dnia miesiąca będziemy sobie analizować Bitcoina i Ethera, jak oni zyskują, więc tutaj mamy tylko i wyłącznie altcoiny kupowane przez praktycznie 2 lata, więc będzie fajne podsumowanie. Póki co mamy fajny plus, żadna lokata nie dałaby Wam takiego wyniku. No i warto zwrócić uwagę, że bardzo dużo tutaj jest wyników dosyć sporych, więc można było trafić niektóre nawet pod 380%, które dawały zysku i był to chociażby właśnie wspomniany dzisiaj NEAR Protocol, czy chociażby AVAX, który zrobił prawie 180%. Największy minus zaliczyło nam Giddy, czy chociażby Sand, ale tutaj nie były zbyt duże kwoty ładowane, więc tragedii nie ma, a podsumowanie główne będzie już w czerwcu. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję Wam za lajki, za suby i za komentarze. No i z patronami słyszymy się jak zwykle codziennie na Discordzie. Można mnie również spotkać na Twitterze. No i my słyszymy się jak zawsze w poniedziałek. Przyjemnego weekendu Wam życzę. No i końca tego miesiąca. No i zobaczymy faktycznie, co dalej będzie się tutaj działo przez nadchodzące dni. Dzięki raz jeszcze, odpocznijcie trochę. No i do usłyszenia. Hej.